Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie mogą Państwo znaleźć ciekawe okazje i promocje Państwa ulubionych sklepów. A dziś przedstawiamy Państwu dawkę promocji okazji Lidla, która będzie obowiązywać od poniedziałku. A jakie promocje znajdziemy tym razem w Lidlu? Tak mi się wydaje, że cała gazetka Lidla to zawsze ciekawe okazje, super ceny i mega rabaty. Jedni z nas uwielbiają jabłka, a następni czekoladę. A to wszystko znajdziemy w Lidlu oczywiście w mega cenie. Każdy z nas znajdzie ciekawe promocje, bo każdy z nas lubi coś innego. Więc serdecznie zapraszam Państwa na zakupy do Lidla. Oczywiście życzę Państwu udanych zakupów, pełnych promocji oraz okazji, aby każdy z Państwa zaoszczędził na swoich ulubionych produktach. A ja zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem i zachęcam nowych widzów do zostawienia suba i kliknięcia w dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco z okazjami i promocjami Państwa ulubionych sklepów. Dziękuję i do usłyszenia.